Wszystko jest możliwe. Ciebie to nie obchodzi.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Co tu robisz? Do wioski idzie się w przeciwnym kierunku.
Co tu robisz?
Pełnie warte. Nudna robota. Za dużo czasu na myślenie.
Co kombinujesz?
Jesteś naprawdę ciekawski. Pewnie chcesz się dowiedzieć, co się tu dzieje, co? Ha? Mam dla ciebie propozycję. Skombinujesz porządną flaszkę gorzałki, to utniemy sobie małą pogawędkę. Co o tym myślisz?
Oto twoja gorzałka.
To jest to. Umieram tu z nudów. Co?
Opowiedz mi o klanie młota.
Słyniemy z najlepszych kowali. Mamy najlepsze kopalnie, doskonały piec i oczywiście świetnych wytapiaczy rudy. Zawsze musieliśmy walczyć z orkami o kopalnie. Ale nigdy nie było tak źle jak teraz. Nieważne, ilu zabijemy. W miejsce każdego zabitego przychodzi dwóch następnych. Jak tak dalej pójdzie, w końcu zdołają nas wykosić.
Chyba macie poważny problem.
Tak, to prawda. Nie chciałbym być na miejscu Tialfa.
Gdzie tu można coś kupić?
Tu trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Czekaj, słyszałeś to?
Nie.
To mój żołądek. Umieram z głodu. Gdzieś w wiosce na pewno jest porządny kawał pieczeni, który odświeży moją pamięć.
Mam inne sposoby na odświeżenie twojej pamięci.
Nie szarżuj, chłopcze. To ty oczekujesz przysługi ode mnie. Załatw mi mięso, a powiem ci, gdzie możesz znaleźć różne rzeczy.
Masz tu mięso.
Pyszne! Za takie mięso dałbym się posiekać.
No, to jak będzie?
A, no tak. Odpowiem na jedno twoje pytanie. Co cię interesuje?
Orkowie.
Są wszędzie. Nie tak dawno temu widziałem niewielki oddział stacjonujący pod mostem. Jeśli się pośpieszysz, możesz ich jeszcze dogonić.
Rozerwę cię na strzępy!
Tu jest jeszcze więcej tych bestii.